Odkrywają, na co sobie przez wiele lat nie pozwalały w relacjach i na co chciałyby w końcu sobie pozwolić, bo mają jedno życie. Wiesz, smutne jest, ja to nazywam trochę takie hospicjum emocjonalne kobiet, które zgłaszają się do mnie na psychoterapię 50+, które poświęciły swoje życie dla rodziny, często męża, który opuścił, bo stała się właśnie jakaś toksyczna, niefajna, samotne. I okazuje się, że ten czas mija, a ja jestem cały czas w tym samym punkcie, bo sobie nie pozwoliłam, bo nie poszłam dalej, bo nie zaryzykowałam, bo słuchałam tej matki, która mówiła, nie, no bo przecież rodziny się nie zostawia na przykład, tak, bo męża się nie zostawia, bo nie mówi się, bo powinnaś być grzeczna, powinnaś być uczynna, powinnaś być miła, tak? A co z moim życiem? A gdzie ja się obudzę, jak już będzie ten czas, kiedy te dzieci wyfruną z tego domu? Nie? I to jest takie emocjonalne, ja to nazywam emocjonalne hospicjum, no bo wtedy już jest ta świadomość i często to jest ta właśnie depresja, że ja wiem, że tego czasu mam już mniej.